Latam. Przemierzam przestworza z zawrotną prędkością, ścigając się z czasem i przeciwnikami. Strzelam, bombarduję, niszczę. Wszystko to, by wypełnić misję i bezpiecznie wrócić do domu, a właściwie bazy. Takiego wielkiego latającego statku, co to z niego za każdym razem mnie wystrzeliwują nad malutką wysepkę, gdzie mam coś zutylizować. Moje przygody mogłyby być epickie. Mogłyby. Może kiedyś będą. Cześć wszystkim, witajcie! Czwórka z tej strony, a przed wami kolejny materiał z serii Co to jest? Tym razem chciałabym wam przedstawić Sky Rogue, zaczynając od tego, że gra jest nadal we wczesnym dostępie i wiele może się jeszcze zmienić. Z góry też zaznaczam, że moje wrażenia nie są w stu procentach pozytywne, a nawet przeważnie pozytywne. Pamiętajcie więc, że to tylko i wyłącznie moje zdanie. Szczerze mówiąc, Sky Rogue miało pojawić się na kanale już w zeszłym tygodniu. Jednak przez bardzo mieszane uczucia zrezygnowałam z publikacji, bijąc się trochę sama ze sobą. Jako mały samolocik wyruszamy na kolejne misje, w których to mamy znaleźć i zniszczyć jakiś cel. Każda kolejna misja jest trudniejsza od poprzedniej, a zebrane podczas nich punkty możemy wydawać na ulepszenia naszego statku. Śmierć oznacza koniec całej zabawy i przymus rozpoczęcia wszystkiego od początku. I mimo że kocham tego typu gry, lubię ten gatunek i tego typu rozgrywkę, to podczas przemierzania losowo generowanej mapy i wykonywania kolejnych questów nie mogłam pozbyć się jednej rzeczy. Uczucia pustki. Każda kolejna mapa wyglądała podobnie, każdy kolejny cel nie różnił się zbytnio od poprzedniego. Nie pomagała tutaj też grafika, która w mojej głowie głównie nawiązywała do Katamari, nie pomagała też e, irytująca muzyka, no bo umówmy się, na stan na dzień dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku w grze mamy jedną losowo generowaną mapę, co oznacza, że zawsze jest w tym samym stylu, zawsze jest w tych samych kolorach, bez zróżnicowania, jeżeli chodzi o teren, wysokość, ukształtowanie, nic. Mamy też jedną piosenkę w soundtracku, więc jeżeli nuta wam się nie spodoba, to właściwie nie ma drugiej szansy. I całkiem sporo modeli samolotów i broni. Faktycznie, tego jest trochę. I widzicie, najgorsze jest to, że gra nie posiada jakichś rażących błędów w okropnej formie, nie posiada złych założeń. Jednak na ten moment po prostu bardzo trudno jakkolwiek ją zarekomendować. Widzicie, misje są tutaj skonstruowane w konkretny sposób. Zawsze musimy gdzieś polecieć, zawsze musimy coś zabić, zawsze musimy wrócić do naszej bazy.
I oczywiście autorzy chcieli trochę nadrobić tym, że gra jest trudna i faktycznie tak jak tutorial mógłby być zrobiony spokojnie przez pierwsze lepsze dziecko z ulicy, tak kolejne mapy są coraz trudniejsze, ale znowu po powiedzmy trzecim poziomie czy też trzecim dniu okazuje się, że ta trudność rośnie tylko i wyłącznie na zasadzie dorzucenia kolejnych wrogów, którzy gdzieś tam się pojawiają, albo dorzucenia kolejnych wieżyczek obronnych, które trzeba zbombardować i trwa to po prostu wieki. Pierwsza frajda z latania nad małą zieloną wyspą szybko znika, ustępując miejsca znudzeniu i powtarzalnym misjom. Nie ma tutaj nic, co mogłoby mnie na tą chwilę dłużej zatrzymać. Dochodzi do tego jeszcze dodatkowa kwestia. Sterowanie. Na padzie jest bardzo przyjemnie, ale zdecydowanie nie próbujcie grać za pomocą klawiatury. Samolot po prostu staje się niesterowny. Tak jak już mówiłam, na tą chwilę nie jestem w stanie nikomu zarekomendować Sky Rogue. Jednak jeśli jesteście fanami podniebnych potyczek, to zachęcam do obserwowania produkcji. Przed stworzeniem tego materiału czytałam bowiem na temat tej gry bardzo wiele pozytywnych recenzji na Steamie. Jednak łączyła jedna rzecz. Rzadko która osoba, która dawała grze jakąkolwiek recenzję, tak szczerze powiedziawszy jakąkolwiek recenzję, miała wypite więcej niż dwie godziny. Dlatego mam wrażenie, że Sky Rogue wcale nie jest złą produkcją, taką konkretnie okropną. Ja tutaj nie mogę powiedzieć wam, słuchajcie, wszystko jest beznadziejne, podstawy tej rozgrywki po prostu wołają o pomstę do nieba. Mogę wam powiedzieć, słuchajcie, to jest taka malutka gra, w której możecie postrzelać sobie do innych statków i budowli, ale chwilowo nie ma tam jeszcze nic, co mogłoby ją wyróżniać na tle innych produkcji tego typu. Więc jeżeli te podstawy, te założenia wam się podobają, to myślę, że warto Sky Rogue obserwować. Tymczasem na tą chwilę wydaje mi się jeszcze nie warty tych prawie dziesięć euro, które trzeba za to zapłacić. Jest wiele innych gier, które można kupić za tą cenę, bądź nawet taniej, które dostarczą o wiele więcej zabawy. Przynajmniej mi, przynajmniej w moim wypadku. Bo pamiętajcie, że to są tylko i wyłącznie moje wrażenia. Dajcie znać, czy graliście albo czy słyszeliście o tej produkcji. Jeżeli tak, to jakie są wasze wrażenia albo jakie macie komentarze odnośnie tego materiału. Czekam na wasze komentarze, a tymczasem będę się już żegnać. Dzięki wielkie, że obejrzeliście ten materiał, a tymczasem trzymajcie się. Czwórka bez odbioru.